Byłem w Wilnie myślą i sercem.
Czerwony Sztandar to najdłużej istniejąca gazeta, która od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku była pisana dla Polaków i o sprawach polskich. Gazeta miała znaczący wpływ na utrzymanie wśród Polaków na Wileńszczyźnie nie tylko języka ojczystego, ale także poprawności gramatycznej. O pisaniu tuż po wojnie oraz wyzwaniach, z jakimi stykała się redakcja, opowie gość dzisiejszego programu, dziennikarka Jadwiga Podmostko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Od kiedy pani zaczęła pracować w redakcji Czerwonego Sztandaru? Jak do tego doszło?
Więc należało najpierw początkowo wykazać się umiejętnością pisania, układania tekstów, widzenia, co się dzieje. A ja wówczas pracowałam w, po szkole średniej, obecne gimnazjum Syrokomli, a była dziewiętnastka, więc pracowałam po prostu w fabryce i pisałam o, o fabryce podzespołów telewizyjnych. I no, widziałam dużo Polaków, spotykałam się z robotnikami, rozmawialiśmy. I ja takie maleńkie szkice pisałam o nich. Czasami przyjeżdżał specjalnie nasz Michał Rebi, fotoreporter, robił zdjęcie do tego, co ja napisałam, ale jakoś nigdy redakcja nie odrzucała tych tekstów. Stale one przechodziły i ludzie, a ponieważ gazeta wychodziła w sześćdziesiąt tysięcy egzemplarzy, w owym czasie Czerwony Sztandar miał. Więc ludzie czytali to i cieszyli się i nie myślałam, że będą się gniewać, ale ja im mówiłam, że napiszę. I tak to trwało do sześćdziesiątego drugiego roku. I następnie nowy redaktor naczelny, Leonid Romanowicz, właśnie zaprosił mnie na rozmowę. No i właśnie powiedział, że jemu podobają się te teksty produkcyjne, czy nie chciałabym pracować w dziale przemysłu, produkcji i tak dalej. Ja mówię, każda praca w redakcji dla mnie to wielki zaszczyt, a ja studiowałam dopiero, byłam na trzecim roku studiów na uniwersytecie w Mińsku i to były dziennikarskie studia. Więc dla mnie to bardzo pasowało, dlatego że tam trzeba było przedstawić swoje publikowane materiały. Nieważne, że to było po polsku. Nawet bardzo chętnie czytano i chwalono. W ten sposób e, oczywiście się zgodziłam i poszłam do działu takiego produkcyjnego.
To jak pani przyszła pracować do redakcji, jak dużo wtedy osób było?
To była bardzo duża redakcja. siedemdziesiąt osób. Prawie w każdym dziale po trzy cztery osoby pracowały. E, więc e, później troszkę z latami, jak mnie, e, zmniejszał się nakład, więc z latami i zmniejszała się, że tak powiem, ilość pracowników. Ale w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych to była bardzo duża redakcja. Największy skład, najbardziej liczny stanowili absolwenci polonistyki Pedagogicznego Instytutu. I tak on się nazywał, litewski, ale Republikański Instytut Pedagogiczny i był Wydział Polonistyki. To była prawdziwa, żartem mówiąc, wylęgarnia polskiej inteligencji. I stamtąd przychodzili wszyscy. I w latach siedem, na początku lat siedemdziesiątych przyszli tacy, już nawet nie na początku, pod koniec, przyszli tacy znakomici i autorzy, również autorzy poprzednio troszkę pisali, ale tacy jak Henryk Marzul, znakomity poeta, Józef Szostakowski, poeta i wydawca. Z Lwowa była Maryna Lotocka.
A jakie w ogóle tematy byli numer jeden w gazecie Czerwonego Sztandaru?
Czerwony Sztandar miał to do siebie, że pierwsze strony gazety właśnie musiały być, no powiedzmy otwarcie, partyjne. To jest musiały w jakiś sposób odzwierciedlać, co się dzieje w Komitecie Centralnym Partii Litwy. Snieczkus był sekretarz, Antanas Snieczkus. Co się dzieje w Centralnym Komitecie Partii w Moskwie. I te właśnie o te strony pierwsze, o, o tutaj o proszę, komunikat informacyjny o plenum K C Komunistycznej Partii Litwy, tutaj Litwy. Tak, przepraszam. Tak więc te strony zawsze były poświęcone działalności partyjnej i tutaj zawsze bywał często nasz redakcyjny taki wstępniak nazywaliśmy, albo artykuł wstępny. I właśnie te rzeczy trudne nieraz, te plenum, tam posiedzenia, zjazdy, nie zawsze dochodziły do czytelnika. Więc my musieliśmy to jakby dziennikarze przez siebie przepuścić i w formie bardzo dostępnej opisać te wydarzenia. No, nawet to zdarzało się i na drugie, ale faktycznie to było najczęściej na pierwszej stronie i w pierwszej kolumnie i czytelnik brał i od razu o czym mówiono na plenum, albo plenum zdecydowało, plenum Litwy K C, K P Litwy i tak dalej. Na temat, na, na, na następnych stronach natomiast to rzeczywiście były bardzo Tak jak pani powiedziała, bardzo rzeczy ciekawe i o treści ważnej dla Polaków. Dzisiaj zdarzają się ludzie, którzy mówią, a komunistyczna gazeta, nic tam nie było, trzeba było, jak kurier zaczął się. To nie jest słusznie. Właśnie to jest dziwne, że pracowała tam u nas i Żydzi pracowali, i Rosjanin, i tam z, ten, z, z Krymu Misza Rebi, nasz fotoreporter. Słowem, taka narodowość pstra była, ale wszyscy jakoś stali za polską sprawą. Chcieli opisywać, chcieli fotografować. Był tam Wtoruszyn, fotoreporter i inni, to już wszystko minęło, jak mówi się, ludzie odeszli, ale bardzo chętnie o tych polskich tematach porusza, pisano i mówiono, ale w czym była ta zasługa i czym, dlaczego nie można dzisiaj z takiego już z przeszłości ponad trzydziestu więcej lat nazwać to partyjną gazetą tamtych czasów. Chodzi o to, że u nas było wszystko. Trybuna Nauczyciela, był klub inteligencji, klub Polskiej Inteligencji Wileńskiej i był u nas właśnie z tamtych lat, pozosta- długo lat, był no, taki jakby krytyczny. Idzie Maciek, idzie. To był taki felieton. Starsi ludzie, od, jeżeli ci młodzi ludzie zapytają o babci, kto czytał Czerwony Sztandar, to była ukochana lektura naszych ludzi. Po pierwsze, bardzo dużo. To po pierwsze, pisaliśmy o zakładaniu kolchozów. To był okres zakładania kolchozów. pięćdziesiąty pierwszy, drugi i trzeci my weszliśmy, ale jeszcze kolchozy się tworzyły. Więc o tych, co powstawały i o tych, co dawno, dawniej powstały, właśnie o nich pisaliśmy, o ich sukcesach, o tym, że od zespolili się gospodarze i dobrze żyją, i urodzaj ich i jest i tak dalej. A to, że na wioskach panował głód podwileński i nie było niczego w sklepach, to o tym w gazecie, Kurier, w gazecie Czerwony Sztandar, ani Sowiecka Litwa, ani Tiesa, bo te trzy gazety to były trzy republikańskie organy Komunistycznej Partii Litwy. Tiesa po litewsku, Sowiecka Litwa po rosyjsku i Czerwony Sztandar po polsku. I one nawet dublowały się, ponieważ była upartyjniona mocno agencja Elta i z wydarzeń partyjnych y, przysyłano gotowe już teksty, które my nie mieliśmy prawa zmienić. Tylko pilnować, żeby imiona, nazwiska tam nie plątać i tak dalej.
I właśnie my tylko w redakcji tłumaczyliśmy, a my, dyżurni redaktorzy, całymi nocami czytaliśmy, bo gazeta była dosyć gruba i na przykład odbywał się siedemnasty zjazd partii w Moskwie. Masa nazwisk, masa liczb i tak dalej. Trzeba było z tym rosyjskim z Moskwy oryginałem, który przysłali nam T A S S, tele, telegraficzna agencja Związku Sowieckiego. Więc z Moskwy przysyłali ten tekst. My jego nie poprawialiśmy i nie skracaliśmy. Jeśli były materiały miejscowe, odstawiało się je do następnych numerów, ale materiały zjazdowe musiały przejść wszystkie.
A jakie nakazy były od władz sowieckich?
Bardzo poważne nakazy. Były wspólne nakazy z Moskwy i nawet robiono uwagi, dlaczego na przykład tak mało piszecie o przemianach na wsi, dlaczego nie pokazujecie życia kolchozowego. To było nie tylko nam taka uwaga robiona, ale właśnie dla Tiesy i dla e, sowieckiej Litwy. Więc wówczas w naszym komitecie centralnym powstawała panika w Litwie, wolano naczelnych redaktorów. No i zaczynaliśmy walkować taką tematyką, to jeszcze tamci dziennikarze, no ale tym niemniej. To było na początku.
Czyli władza sprawdzała, o czym piszecie, co piszecie?
Bardzo. Mieliśmy cenzora oficjalnego i każda z tych gazet, co wymieniam, naszych, bardzo ostro była czytana i dużo właśnie naszych tekstów, jak tam ktoś próbował czy historię Kościoła opisać, jak to teraz modnie, czy coś, to wszystko było wyrzucane. Ale nawet nie to, nawet jeżeli pisaliśmy, że tam kiedyś, że, rod, że pochodził z rodu tam hrabiów czy kogo. Żadnych hrabiów, żadnej szlachty nie było. Wszystko wykreślano.
A gazetę Czerwony Sztandar można było nabyć wyłącznie w Wilnie?
Nie. Gazeta była wszędzie, starsi ludzie jeszcze. Nie tak dawno właśnie rozmawiałam, bardzo dawna pracowniczka w Podbrzeziu, tam na Glinciszki jak jechać. Więc ona mówi, u nas, że kiosk był i gazety sprzedawały się wszystkie. W Polsce bardzo dużo. Ludzie niektórzy nawet wspominają starsze, starsze, bardzo starsze pokolenie. Bardzo kochali i prenumerowali. U nas piętnaście dwadzieścia tysięcy szło na Polskę. I to my nie liczyliśmy to, co na Polskę, to już ich, bo trochę to później wydawało się, albo to... No w każdym razie, że na Polskę dużo szło. Ukraina miała, Białoruś, Grodna, przecież u nas z Grodna były listy, bardzo dużo listów drukowaliśmy, nawet w mojej stronie magazyn rodzinny, w stronie nauczycielskiej i tak dalej, zamieszczaliśmy ich, Polaków z Grodna materiały. To było właśnie sześćdziesiąte lata, to było takie, takie przebudzenie.
A jak często ukazywała się gazeta?
Każdy dzień. Nie, ona nawet w sobotę się ukazywała, tylko w niedzielę nie było.
A w jakich historycznych wydarzeniach uczestniczyła redakcja?
Oj, bardzo ładne mieliśmy wydarzenia. Otóż trzydziestolecie sztandaru było i właśnie po raz pierwszy przez Moskwę zaprosiliśmy gości z Polski, dziennikarzy, artystów. I właśnie wówczas e, pierwszy raz wystąpiła e, kapela wileńska. To jest ich dzień urodzin. Właśnie to jest tak powiązane. To było bardzo piękne święto. Miasto nam dało plac katedralny i nawet część przechodziliśmy na plac, plac ratuszowy. To było nasze osobiste. Ale jak pierwszego maja, jak święto październikowe, to oczywiście szliśmy to po prostu bez, bez żadnego wytłumaczenia nie będziesz tam, musisz być na świątecznej paradzie. W demonstracjach uczestniczyliśmy wszyscy, bo był ktoś, kto dokładnie widział, kto jest i kogo nie ma i nawet wiedział, dlaczego nie ma.
A dlaczego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku gazeta zmieniła swoją nazwę z Czerwonego Sztandaru na Kurier Wileński?
Nazwa zmieniła się dlatego, że wiele osób, nawet i dzieci, uważało, że Czerwony Sztandar to jest właśnie czerwony, że gazetę robimy tylko partyjną, tylko czerwoną i tylko komunistyczną. Nawet jeszcze w tych latach toczyły się dyskusje, że to była komunistyczna gazeta i Polakom nic nie dawało. To niesłusznie. Nie tylko dlatego, że ja, że ja należę do starszego pokolenia i w tamtych latach mniej więcej pracowałam, ale my w tamtych czasach, jak mówi się, między wierszami, ile się dało, dawaliśmy dla Polaków sprawy. Nawet ten Maciej, śmieszny, zabawny staruszek narysowany z wąsami, z pałeczką, chodzący z kijkiem, opierający się na kijku. On też próbował. O, tutaj przyszli na polską mszę, modlili się, a jakiś pijany chuligan wszedł i całą mszę naruszył.
Czyli kluczowo jakoś dawaliście tak, żeby nie pominąć tych tematów ważnych dla Polaków.
I tak, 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 że, że Polacy są, muszę przyznać tak, że Kurier Wileński to historyczna nazwa. O tym pisało się, czytelnikom tłumaczyło się i czytelnicy kiedyś, teraz to wszystko pisze się do internetu, pisali listy. I ja prowadziłam taką rubrykę przez pewien czas.
Ludzie listy piszą. No i wówczas właśnie pisano, tak, tak, zmieniajmy nazwę, po co nam ten czerwony, my już nie czerwoni i tak dalej. I rzeczywiście zmieniliśmy tą nazwę. Pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku właśnie ukazał się pierwszy numer Kuriera Wileńskiego.
Czego Pani zdaniem nie wolno zapomnieć z lat spędzonych w redakcji Czerwonego Sztandaru?
No, ja osobiście e, nazywam, że mój fach to moje życie, dziennikarstwo to moje życie, a moja redakcja to mój dom.